Zobacz to, zanim kupisz używane auto w Polsce. Za tą samą kasę możesz mieć coś o wiele lepszego z USA i jeszcze zostanie Ci na ubezpieczenie. Albo dwa. Taki Mercedes GLC w Polsce stoi po około 220-250 tysięcy złotych na Otomoto czy na OLX-ie. Natomiast z USA możemy taki samochód sprowadzić niegroźnie uszkodzony już za około 150 tysięcy złotych. Co oczywiście robi ogromną różnicę w opłacalności całego przedsięwzięcia. Taki Dodge Durango z silnikiem 5.7 z roczników około 2023 roku można kupić w Polsce za około 230 tysięcy złotych, choć nie ma ich zbyt wiele. Natomiast sprowadzenie takiej sztuki z USA to już koszt jedynie 170 tysięcy złotych. I tutaj mamy taki przykład. Nowiutkie Audi A3 S-Tronic z 2024 roku. Takich egzemplarzy na polskich portalach aukcyjnych możemy szukać za około 120 tysięcy złotych. Raczej z plusem. Natomiast z USA taki samochód możemy spokojnie sobie sprowadzić już za około 80 tysięcy złotych, co jest super ceną. Jak widać, rynek aut w USA nie sięga tak głęboko do naszych portfeli, jak robi to rynek polski. Jeżeli obecnie szukasz samochodu używanego, skontaktuj się z nami, a my sprawdzimy dla Ciebie, ile taki model może kosztować w Stanach Zjednoczonych.